Komisja Europejska utworzyła program RePowerEU po agresji Rosji na Ukrainę, aby odbudowywać i budować niezależność energetyczną Unii Europejskiej w kontekście szczególnie importu surowców energetycznych spoza Unii Europejskiej. Program RePowerEU to jest m.in. część dotacyjna, która została pozytywnie oceniona 21 listopada przez Komisję Europejską. To jest 2 miliardy 760 milionów euro dla Polski. I co najważniejsze, kilka miesięcy mojej pracy i całego zespołu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi z mojej inicjatywy w tym właśnie zadaniu z programu Repower jest zadanie 971 milionów euro na rozbudowę sieci elektroenergetycznych na obszarach wiejskich, czyli 4 miliardy 300 milionów złotych na budowę nowych sieci elektroenergetycznych na obszarach wiejskich, po to, by odblokować rozwój odnawialnych źródeł energii, szczególnie biogazowni rolniczych. To zadanie, które zaproponowałem, aby zostało wpisane do RePowerEU, stanowi dzisiaj 35% wszystkich środków z polskiego programu RePowerEU i nie ukrywam, że zostało najlepiej ocenione ze wszystkich naszych propozycji, dlatego że jest również połączone z reformą, którą przeprowadziliśmy 17 sierpnia 2023 roku, przyjmując w ustawie o odnawialnych źródłach energii reformę spółdzielni energetycznych. Kiedy obejmowałem stanowisko w 2022 roku w połowie września, były zarejestrowane dwie spółdzielnie energetyczne. Dzisiaj tych spółdzielni energetycznych 22 listopada zarejestrowanych jest 21, a przypuszczam, że w ciągu najbliższych miesięcy po tej naszej reformie tych spółdzielni będzie zdecydowanie więcej. Mamy to prawie 4 miliardy 300 milionów złotych na nowe sieci elektroenergetyczne. W programie Repower udało się jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich. Zostawiam wielki program inwestycyjny dla polskiej wsi, dla rozwoju polskich OZE, dla biogazowni, dla stabilnych źródeł odnawialnych na obszarach wiejskich. Naprawdę bardzo się z tego cieszę.